Cześć! Moi drodzy, dzisiaj porozmawiamy o równej godności, jednym z fundamentów relacji rodzic-dziecko według Jespera Juula. Czym zatem jest to równa godność i dlaczego nie jest tym samym co równość w rodzinie? Otóż równą, równą godność moglibyśmy też równie dobrze zastąpić stwierdzeniem dobrze nam znanym, czyli szacunkiem. Więc możemy nawet tych terminów używać zamiennie, szacunek i równa godność. Dlaczego tak podkreśla Juul równą godność? Otóż dlatego, że bardzo trudno nam obdarzyć takim samym szacunkiem wszystkich członków rodziny. Oburzycie się, jak to, jak to? Przecież szanuję moje dzieci. Tak, ale czy tak samo szanujesz swoje trzyletnie dziecko i okazujesz mu ten sam sposób i w ten sam sposób okazujesz mu szacunek jak sześćdziesięciopięcioletniemu szefowi? Myślę, że każdy z nas ma z tym problem. I też nieraz rodzice oburzają się, jak to równa godność, to co znaczy, że nie ma przywództwa w rodzinie? Oczywiście, że jest. Jak zresztą Juul mówi, przywództwo w rodzinie to jedna z najważniejszych rzeczy, jakie rodzice mogą dać dzieciom. Natomiast równa godność to jest to, że szanujemy każdego człowieka tylko za to, że jest człowiekiem i należy mu się dokładnie taki sam szacunek jak każdemu z nas dorosłych. To nie znaczy, że ma równy status w rodzinie i w stu procentach równe prawa. Co nie zmienia faktu, że musimy go w stu procentach uszanować. Jeżeli mówię o równych prawach, to nie mówię o takich przyrodzonych prawach człowieka, ale o czysto, czystych prawach w rodzinie. To znaczy, że na przykład my mamy prawo zdecydować, że dziecko powinno się myć na przykład. Albo mamy prawo zdecydować, że to już jest godzina, kiedy wszyscy się kładziemy. Natomiast nie mamy prawa wymuszać na nim, kiedy ma zasnąć, bo jest to już kwestia typowo fizjologiczna. Ale mamy prawo zgasić mu w pokoju światło. I wymuszanie na nim snu i krytykowanie, krzyczenie i karanie go za to, że nie zasnął, byłoby pogwałceniem równej godności, bo nigdy byśmy czegoś takiego wobec dorosłych nie zrobili. Ale również mamy zasady ciszy nocnej, tak? I wszyscy je przestrzegamy z szacunku dla drugiego człowieka. Tak więc równa godność to fundament, ale równa godność i taki sam szacunek dla wszystkich to nie jest to samo, co stuprocentowa równość czy demokracja w rodzinie. Więcej doczytacie sobie w książkach Jespera Juula. Polecam tu przede wszystkim Twoje kompetentne dziecko i Twoją kompetentną rodzinę, gdzie jest dużo o równej godności.